Trzynasta seria P G N I G Superligi Mężczyzn. Zapraszamy Państwa do Piotrkowa Trybunalskiego w hali Relaks. Relaksu na pewno nie będzie, będą emocje i to mamy nadzieję. Jak najdłużej trzymający w napięciu mecz pomiędzy gospodarzami Piotrkowianinem, a jedną z naszych dwóch potęg ligowych, a więc P G E VIVE Kielce. Iskra, Surosz, bronią się mistrzowie Polski. I pierwsza bramka dla gospodarzy. Do Karacicia, Karacic, Pechliwan, Lijewski do skrzydła, Blażjanc i mamy remis, który dobrze otwiera ten mecz.
Słusznie doprowadził do rzutu wolnego.
Doskonale Artiom Karaliok i tutaj bez żadnych szans Damian Procho. Pacześny. Też dobra praca Lijewskiego w defensywie. Iskra tymczasem i trafia tuż.
Leży już pod bramką rywala, jest mistrz Polski.
Reklamuje Gijo, że było zagranie nogą, ale Mastalerz sam na sam z Korneckim i proszę jak efektownie. Trzeba zagrać tak, żeby jutro rano ciężko było wstać z łóżka.
<laughs> Dokładnie tak.
Lijewski, Angel Fernandez i doskonale wiedział, jak trzeba tę akcję kończyć.
Taką taktykę na mistrza Polski, ale teraz co się dzieje?
Proszę, przechwyt, Surosz, Surosz, przechwyt, błąd zespołu P G VIVE i proszę. Połowa sezonu zasadniczego, Surosz i teraz z kolei jego błąd, podał piłkę w ręce rywala Lijewski, jednak przegrywa walkę z Damianem Procho. Pierwsza taka spektakularna interwencja Procho i będzie tego Piotrkowianin potrzebował, jeżeli ma tutaj grać jak równy z równym, tak jak teraz. I dalej, proszę, trafienie Patryka Mastalerza. Staj do Surosza, Surosz, wydawało się, że tam się robi przestrzeń. Obronił bardzo spokojnie i rzuca piłkę do kontry do Janca. Gra pasywna. Daniel Dujszebajew, świetny zwód, no i to jest klasowe zakończenie akcji. Ma bolączkę w postaci przestojów. Taki przestój będzie właśnie teraz ukarany. Blażjanc do pustej bramki. Atakują fenomenalni zawodnicy. No i proszę, Surosz teraz błąd Pechliwana, no i okazja teraz na przełamanie z kolei w zespole gospodarzy. Trafia Szopa. Do końca tej pierwszej części spotkania Wujowicz mocno. trzydziestotrzylatek, ale zaczynamy od błędu. Rutkowski podaje do rywala Blażjanc, to po prostu musi być bramka i nie ma jej! Broni Kot i zebrana piłka przez Wojnowskiego. Tuż złapał Szopa pewnie do Pacześnego i jest trafienie dla gospodarzy. Zawodnik, który przyszedł z Gorzowa, to też inne warunki, zupełnie inny poziom. Blażjanc i zacznie Piotrkowianin.
I może kontrować Piotrkowianin, bo spóźniony w tym powrocie Karaliok. Świetnie.
Szopa. I nie trafia, ale dobitka jest skuteczna. Ręczne sterowanie akcją Branko Wujowicza, tymczasem Pechliwan, gra pasywna Daniel Dujszebajew i trafia.
Ależ piękne trafienie Dujszebajewa.
Świetny teraz rzut, bardzo skuteczny, celny, choć starał się zamknąć ten bliższy róg.
E, Miłosz Wałach, Pechliwan i teraz bramka za bramkę. Teraz z piłką zagrywaną w stronę koła, przejęta ta akcja Blażjans. Kolejna asysta? Tak jest, Daniel Dujszebajew. Zagranie świetne do Pacześnego.
Mam wrażenie, że ten wariant z szybkiego środka mistrz Polski wykonuje, wykorzystuje dużo częściej w tej połowie, aniżeli w pierwszej.
Tak jak poprzedniego, daleko od ideału Doruk Pechliwan. Indywidualnie, ale to jest zły pomysł. Wujowicz do Pechliwana. Pechliwan czy sam będzie do końca biegł z piłką i rzuci ją? Nie! Przegrywa walkę z Kacprem Pyrką. Sobót i teraz poprawił do końca tego spotkania. Pyrka, druga skuteczna interwencja. Rzucał Wujowicz, Mastalerz, przejęta piłka i proszę. Czyli M M T S-owi i Kwidzy, no ale tutaj mamy P G E VIVE i trzydzieści jeden bramek rzucić Kielczanom. To nie jest coś takiego oczywistego. A teraz jeszcze Mastalerz! Fantastycznie! trzydzieste drugie trafienie.
Tutaj no, ewidentnie widoczna różnica poziomów sportowych.
Daniel Dujszebajew. Syrena końcowa, ale oczywiście Marcin Szopa jeszcze w pojedynku z Miłoszem Wałachem. czterdzieści jeden bramek P G E VIVE, a gospodarze z trzydziestoma pięcioma trafieniami.